PRUSZKOWIAK w Pop Radiu, Maciej Błachnowski i ze mną dzisiaj Iza Sowa.
Witam. <laughs>
Pruszkowianka z urodzenia, która pamięta jeszcze rok piknik, glinki, doły, Mazowszankę, pałacyk i czołg.
Czyli tak jak wszyscy urodzeni z mojego pokolenia, w moim roczniku. Nie dało się tego nie pamiętać.
Hmm, pokrótce, że tak powiem, nie będziemy tam o szkole mówić, tylko powiedz mi, czemu wybrałaś Kościucha. Tak to szybko.
Tak szybko, bo to było liceum ogólnokształcące i chciałam iść gdzieś do Warszawy i się rozwijać i szukać wrażeń, a moja mama powiedziała, jak do liceum ogólnokształcącego to masz pod nosem, więc pójdziesz do Kościucha albo do Zana.
Mhm. Mhm.
No i wybrałam Kościucha, bo miał salę gimnastyczną.
A Zan był w bloku.
A Zan był w bloku i, i nic fajnego w Zanie wydawało mi się nie ma, bo trzeba się tam było więcej uczyć jeszcze chyba przy okazji.
Mhm.
To był ten okres, kiedy Kościuch bardziej pobłażał uczniom.
Mhm. Teraz jest inaczej?
A teraz to nie wiem.
Hmm.
Niektórzy mówią, że jest odwrotnie czasem. To chyba zależy od roku.
Znaczy, pytam też o tego Kościucha, bo rzadko ktoś przychodzi, kto, kto był w Kościuchu, nie? <laughs> Wszyscy przychodzą z, z Zana.
Najlepsze jest to, że parę lat temu byłam w tym Kościuchu z jakiejś tam zupełnie innej okazji, przy zajęciach dodatkowych i spotkałam ze czterech jeszcze moich nauczycieli, którzy mnie wtedy uczyli, a to już naprawdę trochę lat minęło.
Mhm.
Więc nie wiem, jaki poziom reprezentuje liceum, które zatrudnia jeszcze takich starych nauczycieli.
Mhm.
No, <laughs> może wytnijmy to.
<laughs> Chodziło o Kościół. E, <laughs> dobrze, w Warszawa, by poszłaś dalej na studia do Warszawy.
Poszłam na studia do Warszawy i, i cały czas miałam problem z tym, że no ja chciałam w tej Warszawie być. Mi się to miasto bardzo podobało, ale, ale moi rodzice zawsze mówili, słuchaj, mieszkasz tak blisko Warszawy, że nie będziemy ci tam pomagać, żebyś sobie coś wynajmowała.
Mhm.
Sama sobie oczywiście nie mogłam nic zorganizować, no bo wybrałam studia dzienne.
Mhm.
No i tym sposobem jeździłam do tej Warszawy i strasznie mi się to nie podobało, że to było tak blisko. Wydaje mi się, że jakbym była już z Grodziska, może spod Skierniewic, to zgodziliby się na jakąś małą kawalerkę gdzieś w okolicy Warszawy.
Mhm.
No i pewnie losy by mi się inaczej potoczyły.
No, czyli ogólnie miałeś ten sam problem, co zawsze z imprezami. E...
Miałam problem z imprezami, yy, tak, zawsze wiedziałam, o której jest pierwszy i ostatni pociąg.
Znaczy po, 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 o powrotach, powiedzmy, że jasno, chodzi o powroty.
<laughs> O powrotach, tak. To są bardzo barwne opowieści, jeśli chodzi o powroty, natomiast nigdy nie wracałam sama, dlatego, bo tak się złożyło akurat, że w Kościuchu poznałam ludzi, z którymi po prostu trzymamy się do dzisiaj.
Mhm. Mhm.
Spotykamy się całą klasą prawie.
No. Mhm.
Bardzo często się widzimy z dużą większością.
Mhm.
Powstały różne pary, małżeństwa, które trzymają się do dzisiaj.
Mhm.
No i my tak sobie tam żyliśmy już razem i w zasadzie już tak na tych studiach nawet nie zawarłam specjalnie większych znajomości, bo, bo po co, jak miałam tutaj na miejscu.
Bo po co?
I w sumie to do dzisiaj dziękuję mojej mamie, że tak tam postawiła na swoim i topnęła nogą.
Mhm.
No bo ja naprawdę mam przyjaciół z, tej, z tego liceum i to właśnie takich najlepszych.
Mhm.
Super. Mm, dobrze, dalej było dziecko, pojawiło się, ale no, dziecko dzieckiem, ale po, pojawił się u ciebie pomysł stworzenia takiej, nie wiem jak było wtedy z internetem. Chodzi mi o informację taką, wiesz, lokalną, która, która...
Znaczy, geneza jest bardzo długa.
Mhm, dawaj.
E, <laughs> nie wiem, czy się wyrobię, ale polegała na tym, że mm, akurat złożyło się to dziecko, które się pojawiło e, i, i którym zaczęłam się tak, mój syn Bartosz, pozdrawiam.
Mhm. To dziecko?
<laughs> No więc, no więc Bartosz był mały i ja zaczęłam z nim gdzieś tam już, no bo jak był taki malutki, malutki, to w zasadzie tylko jeździł w wózku, więc to nie wpłynął wiele na moje życie w mieście, oprócz tego, że ja bardzo zwiedzałam je z wózkiem.
Mhm. Mhm.
Ale kiedy on już był trochę starszy, to to się złożyło jakby z moim, z moim zwolnieniem z Gazety Wyborczej. Ja pracowałam kilka lat dobrych w Gazecie Wyborczej, no ale siłą rzeczy ludzie przestali kupować gazetę papierową, więc
Mhm. To potem pogadamy. O pracy pogadamy jeszcze, zamienimy ten, ale...
tak, tak. No więc generalnie zbiegło się to z tym, że mm, przy, chodzi mi o to, że zostałam zwolniona w zwolnieniach grupowych, co dawało bardzo dużą, nie wiem czy teraz daje, dużą możliwość pozyskania różnych wspaniałych dotacji z Unii.
Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Ja dostałam wręcz taki poradnik wtedy z Agory, gdzie tam z czego skorzystać i, i tak dalej.
No, okej. Mhm.
No i znalazłam, skończyłam, ukończyłam chyba wtedy ze trzy kursy.
Mhm.
Podczas tych kursów mi dopłacano jeszcze za to, że tam jeżdżę, że się tego uczę. I, i jednym z nich właśnie była możliwość założenia firmy.
Mhm.
A najlepsze było to, że z, dzień przed jakby złożeniem tych papierów na ten kurs dowiedziałam się, że muszę szybko wymyśleć jakąś firmę, żeby dostać na nią pieniądze, a przynajmniej żeby się dostać na kurs, bo później dopiero było oceniane, czy to jest rentowne, czy nie.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i na szybko wymyśliłam, co w mieście. To był taki, to jest tytuł strony, tak, to, to jest taki portal właściwie y, informacyjny, y, informacyjny kulturalno-sportowy.
Tytuł. To jest co w mieście. Mhm. Mhm.
Skąd ten pomysł w ogóle? No stąd właśnie, że w międzyczasie ciągle z tym swoim dzieckiem gdzieś chodziłam, bo ja nie mogę wysiedzieć w miejscu.
Mhm.
No i ciągle gdzieś tam szliśmy, a to tutaj patrzę do Podkowy jakaś tam mm, impreza, no to jedziemy do Podkowy.
Mhm.
Trzeba przeszukać, co tu dzisiaj w niedzielę robić, no może w Nadarzynie jakiś tam piknik jest, więc bierzemy tego dzieciaka do tego Nadarzyna.
Mhm.
Ja byłam obcykana w tych tematach, natomiast y, sąsiedzi czy tam znajomi y, nie bardzo, no więc y, jak przychodził weekend, to zdarzało mi się odbierać telefony. Cześć Sowa, co dzisiaj robisz z dzieckiem?
Mhm.
Ja mówię, no jedziemy tu i tu, oho. A, no a jutro, a coś tam, no więc ja mówię, kurczę, ja siedzę w tym domu jak informacja turystyczna.
Mhm.
No to może wykorzystam tą wiedzę. No i to właśnie y, stwierdziłam, no to jest jedyna rzecz, którą umiem.
Mhm. Mhm.
Umiem wyszukiwać informacje, umiem się poruszać w moim mieście lokalnym.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, no więc y, założę taki portal. Na szybko wymyśliłam tą firmę, no i później się okazała całkiem ciekawa.
Działało?
Czy działało?
Kręciło się?
Kręciło się bardzo, tylko nie w tym kierunku, co trzeba.
Mhm.
<laughs> Póki jeszcze miałam y, pieniądze z dotacji unijnych, to mogłam sobie robić tą firmę, bo miałam pomostówkę, opłacali mi ZUSy, cuda.
Mhm. Mhm.
Dostałam dotację na tą firmę i to całkiem niezłą. Mogłam za to zrobić bardzo fajną stronę, bardzo taką szczegółową, bardzo dużo.
Bo to jest bardzo dużo pisania, bardzo dużo zbierania informacji i to daje klepania w tym.
Tak. Wręcz miałam taką wizję, ja miałam taką wizję zawsze, że jakaś tam knajpa się reklamuje, że jest w ogóle super fajnie w środku, a tak naprawdę to jest tak trochę kiepsko i oni tak trochę oszukują ludzi. Więc ja sobie wymyśliłam, że zrobię taki trochę swój Google Map i każdą knajpę od Ursusa do Grodziska.
Mhm. I teraz poczekaj, poczekaj. Teraz tutaj muszę powiedzieć, że mam nadzieję, że Magda tego wysłucha, bo ten sam temat poruszałem z nią. Magda, która pisze do Pruszkowiaka, nie? Identycznie mu tak samo była taka sama rozmowa.
Że?
Że właśnie o tym samym rozmawialiśmy, że właśnie taki co w mieście, nie? Nie było ten temat taki co w mieście, tylko rozmawialiśmy y, jakiś czas temu, żeby zbudować coś takiego.
Mhm. To później o tym pogadamy, a to jak ja teraz się rozgadam na tego, co w mieście, co potniecie, dobra?
Dokończ, no.
Bo chodzi o to generalnie, że ja jechałam do każdej knajpy, od Ursusa do Grodziska, byłam w każdym miejscu, w każdym domu kultury, przy każdej szkole, przy każdym przedszkolu i zrobiłam zdjęcie tego miejsca.
Mhm. Mhm. Mhm.
Niektórzy naprawdę gonili mnie z miotłami, a co pani sobie tutaj naszą knajpę, naszego kebaba fotografuje?
Mhm.
Ja mówię, bo mogę.
Mhm.
Nikt nie zabrania, nie ma znaku, że nie mogę.
Mhm.
I później mm, strona polegała na tym, że jeśli ktoś sobie wyszukał restaurację w Pruszkowie, to mógł sobie kliknąć bach na y, zdjęcie, zobaczyć, jak to naprawdę wygląda i gdzie to leży, żeby nie było, że mamy super ogródek, a tak naprawdę pachnie spalinami albo coś.
Mhm. Mhm. W środku jest źle, no.
E, dodatkowo jeszcze, jeżeli wydarzała się jakaś impreza, akurat w tej restauracji, typu ktoś grał na gitarze wieczorem, to można było kliknąć albo można było zobaczyć pod tą restaura- pod tym adresem, jakie wydarzenia są najbliżej, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
I, i do tego jest mapa oczywiście i tak dalej.
Mhm.
Więc to wszystko było bardzo kompatybilne. E, tylko no, tego było połowę mniej niż teraz. Teraz pewnie bym w ogóle nie ogarnęła sama, bo musiałam wydać naprawdę kupę kasy na benzynę, żeby objeździć te wszystkie miejsca.
Mhm.
No ale siłą rzeczy y, ja wiedziałam po prostu wszystko w tamtym okresie. Wszystko, gdzie co leży, z kim co załatwić, bo z wieloma osobami też no jakby rozmawiałam. Polegało to na tym...
Jeździsz i informacja po prostu, po prostu rozmawiasz z ludźmi.
Tak. A poza tym ja mówiłam, że ja, no ja robię taką stronę, że tu będą takie wydarzenia, więc jak możecie mi wysyłać, nie wiem, plakaty czy coś tam.
Mhm.
To jest niewiarygodne, że ludziom się naprawdę nie chciało.
Jaki był odzew?
Dogadać się z domami kultury, tylko tyle, żeby poprosić, słuchajcie, wchodzi jakaś nowa rzecz, jakiś koncert, przepraszam, jakiś koncert, jakiś, nie wiem, jakieś spotkanie dla rodziców, mam, wszystko jedno.
To jest... Mhm.
Poproszę o informację.
Mhm.
Ja ciągle nie miałam tej informacji, więc tak naprawdę jedynym moim źródłem były wszystkie te strony internetowe.
Mhm.
Te właśnie, że musiałam wejść na Do Nadarzyna na Dom Kultury, do Podkowy Leśnej gdzieś tam jeszcze ściągnąć sobie to wszystko.
Mhm. Mhm.
Mało tego, były różne komercyjne wydarzenia, na które trzeba było po prostu kupić bilety.
Mhm.
Tego nie ma w ogóle w internecie, no bo oczywiście nikomu się nie opłaca reklamować komercyjnych wydarzeń. A ja miałam taką zasadę, wydawało mi się, że to będzie najlepsze. Taki super produkt. Nie ma po prostu imprezy, która by ominęła co w mieście.
Mhm.
Więc jak sobie wchodziłeś na trzynastego maja, klikałeś w kalendarzu, to wyskakiwała po prostu mega lista wydarzeń, naprawdę mega lista wydarzeń, i tych komercyjnych, i tych niekomercyjnych, a ponieważ mieliśmy takie śmieszne kina, oprócz kina w Grodzisku było jeszcze takie śmieszne kino w Pruszkowie, w Piastowie i w Ursusie, takie w Domu Kultury z trzaskającymi siedzeniami.
Mhm.
No i tam też były jakieś filmy i, i to też było fajne, na przykład moja mama, e, ona nie jeździ do Warszawy, gdzieś tam do multiplexów, ale już na przykład do Piastowa czy do Ursusa właśnie, na jakiś tam polski film z przyjemnością się wybierała.
Mhm.
No i ona i na przykład cała jej klika koleżanek, wszystkie <clears throat> z radością korzystały z tej strony.
Mhm. Mhm.
Myślę, że dużo ludzi też korzystało z tej strony.
Tu zrobimy przerwę. Zatrzymamy się chwilkę i zaraz wrócimy po przerwie.
Bo tak, bo ja nie kończę zdań.
Pruszkowiak w Popradiu, wracamy po przerwie. Iza Sowa. Kontynuujmy o tym, co w mieście.
Kontynuujemy, co w mieście.
Kontynuujemy co w mieście.
Z tym, co w mieście, to było też tak, że oprócz tego, że ja oczywiście chciałam szybko jakiś biznes rozkręcić, bo była możliwość otrzymania dotacji, to ja też miałam taką swoją wewnętrzną misję.
Mhm.
Mi się wydawało, że to jest tak, że to jest po prostu nierozpromowane, że ludzie ciągle jeżdżą do Warszawy, ciągle czegoś tam szukają. Ja też szukałam na zajęcia z synem.
Kropeczka, poczekaj chwilkę, bo wiesz co, ja też miałem taki problem w Warszawie kiedyś. Ludzie na przykład w Warszawie, do Warszawy, jak kiedyś pracowałem w Warszawie, był problem, że też nie było takiej informacji i nie ma pewnie nadal.
W Warszawie?
Tak.
Jest.
Tak?
Jest, już mnóstwo jest. Co w Warszawie?
Ale Warszawa nas teraz nie interesuje, wracamy.
No właśnie. Natomiast w Pruszkowie nie było kompletnie, bo Warszawa jeszcze to była stolica, no i dalej jest, więc jakoś tam sobie radzą z informacją.
Niestety, <laughs> może niedługo Pruszków. <laughs>
<laughs> Natomiast jeśli chodzi o, o Pruszków, nie było kompletnie nic.
Mhm.
No, był jakiś tam portal, który w ogóle nie informował, jak mu nie zapłacono za to. Ewentualnie, no nie będę wymieniać.
Mhm. <laughs> Za ścianą, tak?
Mm.
<laughs> Co jest, no?
Tak, ewentualnie, ewentualnie informowali o wydarzeniach, które organizował Dom Kultury Kamyk albo jakieś miasto robiło jakiś piknik.
Mhm. Mhm.
No to tak, mieli z nimi jakiś tam układ, że robili to y, za darmo może. Natomiast y, nie wnikamy, natomiast nic innego nie wchodziło w, w rachubę.
Nie wnikamy, no ale... Mhm. Ale wiem doskonale, że nadal jest utrudniony kontakt ze wszystkimi mediami chyba. No dobra, z dwoma mediami nie jest tutaj utrudniony kontakt, nie? No i, i tak, ale ogólnie tak jak myślimy z tymi portalami, co o czym nie możemy powiedzieć, no to jest, jest utrudniony kontakt.
Mhm. Znaczy wtedy to było bardzo okrojone. Wtedy razem z moim Co w mieście rodziło się um,
Mów. Hmm?
Zapomniałam.
Zapomniałeś.
Eee, nie z Pruszkowa, tylko coś Pruszkow, nie Pruszkowie, kurczę. Ten z tymi kolczykami to robił.
Ja mam kolczyki.
Nie, ten taki Edgar to robił.
Wiem, Edgar Czop. Eee, e, wiem, pamiętam.
Powiedz mi proszę. E, razem z moim Co w mieście akurat rodził się taki portal Pruszków Mówi, który no, składał się z młodych ludzi.
Mhm.
Ja byłam na spotkaniu, bo oni tam zaprosili wszystkich, którzy chcieliby coś napisać.
Mhm.
To był, to był fajny pomysł. Generalnie to był fajny pomysł, tylko zgłosili się ludzie, którzy no, trochę właściwie nie wiedzieli, o czym napisać, albo pisali tak od czapy, że to przestawało kogokolwiek interesować. Poza tym oczywiście zarzucono im jakąś tam, jakiś kierunek polityczny.
Mhm.
Pamiętam właśnie takie te tematy w internecie. Nie wiem, dlaczego to nie poszło, bo, bo w sumie to był bardzo fajny pomysł i mógł zrzeszyć dużo fajnych młodych ludzi i pociągnąć to jakoś.
Mhm. Ja nie wiem, czy nie pamiętam, czy oni dalej co działają, czy nie, czy...
To się raz na jakiś czas jeszcze pojawiały jakieś informacje, a później to, to umarło.
Chyba Edgar też się prowadzi. Mhm.
I, i to było fajne. I to mi się podobało i nawet sobie myślałam, że, że fajnie, że razem powstajemy i, i coś może z tego, w końcu coś będzie w tym Pruszkowie, gdzie można wejść na jakąś stronę i czegoś się dowiedzieć.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, Pruszków Mówi był taki mniej informacyjny, więcej tam pisano o jakichś tam innych, aczkolwiek też miejskich tematach.
Mhm.
Natomiast ja nie miałam siły już na pisanie tekstów o miejskich tematach, nie miałam siły na opinię.
Mhm.
E, założyłam sobie, że będę brała udział w jak największej liczbie wydarzeń w Pruszkowie, o których informuję, i będę wrzucała relacje.
Mhm. Mhm.
A wszystko to było misją, żeby jednak tych ludzi ruszyć do Pruszkowa.
Mhm. Mhm.
Nie gdzieś tam. E, tylko właśnie w Pruszkowie, więc jechałam na jakiś piknik, na koncert, wszędzie. Robiłam e, relacje, robiłam fajne zdjęcia. Umiałam to robić, bo pracowałam w mediach, pracowałam w patronatach medialnych i w różnych gazetach, więc miałam o tym pojęcie.
Mhm. Mhm.
No tylko wszędzie jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze, tak? No, no ja nie wyrabiałam już.
Mhm.
Po prostu chodziło o to, że ta strona miała być pełna, miało być wszystko. Dzwonili ludzie z pretensjami, dlaczego nie ma mojego wydarzenia.
Mhm.
Nie docierało do nich, że to jest moja dobra wola. Ja po prostu się nie wyrabiam, siedzę wieczorami. Tak, ale moje wydarzenie powinno być. Ja mówię, no to może pan zapłaci za reklamę, a inni płacą?
Moje jest ważniejsze niż...
No nie płacą. No to moje powinno być. No więc wiecie, no ja sobie nie brałam tego do serca, dopóki nie było tego dużo, ale jak już zaczęło być dużo, to zobaczyłam, że ja się nie wyrabiam.
Mhm.
Czyli y, zaczyna być, y, no niefajne rzeczy się zaczynają dziać przy tej stronie, mimo że <laughs> strona jest fajna.
Mhm.
E, reklam sprzedałam naprawdę niedużo, bo ja kompletnie nie miałam na to czasu, ponieważ y, był, był cennik, była możliwość reklamowania się i ci, którzy korzystali z tej strony, y, chętnie się tam zamieszczali, bo wierzyli w to.
Czyli też były reklamy, tak? Miałeś normalnie. Mhm. Mhm.
E, więc no miałam kilka reklam, ale tak naprawdę powinnam znaleźć sponsora, przygotować jakąś ofertę. E, ja chociaż mam bardzo dużo gadane, to nie umiałam nigdy sprzedawać, do tej pory nie umiem i po prostu mimo, że zrobiłam super produkt, nie umiałam go sprzedać.
Mhm. Mhm.
I nie znalazłam też żadnego sprzedawcy, który chciałby ze mną współpracować, mimo że miałam jeszcze trochę funduszy z, z dotacji.
Mhm.
Ale po prostu ludzie nie chcą ryzykować. No ja nikogo nie mogłam zatrudnić na stałe, czyli co wyrobisz, to, to zarabiasz. No i tak to się trochę rozmyło. Ja po prostu nie miałam już,
Ile go prowadziłaś mniej więcej?
no nie wiem, ze dwa lata spokojnie.
Mhm.
Myślę, że już sporo.
Sporo.
Pod koniec jeszcze myślałam, że tej reklamie pomoże, reklamie tego portalu pomoże fakt, że właśnie pracowałam trochę w Popradiu, tutaj prowadziłam wiadomości kulturalne.
Proszę bardzo.
<laughs> Przygotowywałam, właściwie to nie musiałam wiele przygotowywać, no bo ja te wiadomości kulturalne miałam w jednym palcu, ja tylko musiałam się zmieścić w czasie, co nie było łatwe z tymi informacjami, które miałam.
Okej. Mhm. Mhm.
Mm, więc nagrywałam, właśnie przychodziłam już późną nocą, przychodziłam do studia nagrywać reklam, znaczy ten swój program, te wiadomości kulturalne.
Mhm.
No ale później je oddałam.
Mhm. Komuś.
Miałeś tą dziewczynę.
Paulinie Położyńskiej.
Dokładnie.
Tak. <laughs> Dobrze, no dwa lata całkiem sporo, potem cała ta informacja, że tak powiem, przekazałaś po radiu, tak, tak jak wspominałaś. Znaczy, oni mogli z tego, że tak powiem, korzystać na zasadzie...
Znaczy, z tego mogło korzystać, z tego mogli korzystać wszyscy.
Mhm, mhm. Tak, tak, tylko wiesz, chodzi mi o taką, wiesz, jak gdyby proszę, możecie po prostu z tego bardziej...
E, proszę, możecie z tego korzystać, to było do wszystkich. Oni naprawdę, każdy, kto to chciał, to właściwie wiedział, co się dzieje w mieście, jeśli chodzi o wydarzenia.
Okej. Mhm, mhm. Mhm, mhm.
E, I, i naprawdę ja miałam też lepszą listę, nie wiem, aktualniejszą listę przedszkoli, szkół i żłobków na stronie niż Urząd Miasta.
Mhm, mhm.
E, I, <laughs> no więc gdybym teraz robiła ten biznes, na pewno bym ograniczyła się wyłącznie do Pruszkowa.
<laughs> Mhm.
Wtedy było to Grodzisk i Ursus, dlatego, bo tam były kina. Teraz bym się ograniczyła wyłącznie do Pruszkowa i wydaje mi się, że tutaj nie można się nudzić. To jest miejsce, w którym...
To już skończmy, już nie, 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 nie mówmy o tym więcej, bo porozmawiamy pan po, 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 po tym, po nagraniu. Do, wracając do twojego, twojego wcześniejszego życia, pracowałaś też jeszcze wcześniej jako pilot wycieczek.
O rany, to było strasznie dawno.
<laughs>
<laughs> To była praca, którą na studiach dziennych mogłam podjąć jako jedyną, ponieważ wyjeżdżałam na tak zwane wyjazdy wahadłowe, tam i z powrotem.
Mhm. Mhm.
No i jeszcze wtedy popularne były wycieczki do Grecji, więc wiozłam autokarem tych ludzi do Grecji, tam i z powrotem.
Mhm. Do Grecji jechaliście?
Tak, byłam w Grecji osiem godzin i wracałam do domu.
E, I, i, no i zarywałam czwartki i piątki w szkole, to i tak było nieźle.
Mhm. Mhm.
Natomiast y, mam wrażenie, że zarabiałam więcej niż teraz. Y, stać mnie było naprawdę na wszystko, bo super pensje za to wychodziły.
Mhm.
No i tak jeździłam, to było ówczesne biuro podróży Triada, pewnie jeszcze wiele osób je zna.
Mhm. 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 Które upadło.
Biuro, biuro podróży padło, wcale się nie dziwię, ponieważ ja no...
Dlatego tyle zarabialiście. <laughs>
Nie, chodzi o to, że ostatecznie pojechałam tam jako rezydent do Włoch właśnie z biura podróży Triada.
Mhm.
Trzy miesiące siedziałam we Włoszech i, no i zobaczyłam jakby jakie są realia, dlaczego ci ludzie są tacy niezadowoleni, skąd te problemy.
Mhm.
No, biuro podróży oferowało pokoje w pięknym hotelu, tylko że pokoje dla Polaków były obok kuchni na parterze, a jedli na dachu, podczas gdy wszyscy Ukraińcy, Litwini, Rosjanie jedli w stołówce. To były po prostu, ja miałam, co tydzień przyjeżdżały wycieczki i co tydzień miałam naprawdę stres związany z tym, czy oni w ogóle będą chcieli wejść do swojego pokoju.
Boże.
Tak. Ja się naprawdę po tym już wycofałam totalnie.
Mhm.
No, po prostu nie miałam siły. Teraz ja bym sobie poradziła z tymi ludźmi i też potrafiłabym im coś doradzić, pomóc. A ja wtedy byłam na studiach. To dopiero co zaczęłam studia, był drugi rok studiów.
Mhm. Mhm.
Więc tak naprawdę miałam, jak ktoś na mnie krzyczał, to po prostu na mnie krzyczał. Ja musiałam to przeżyć. No, jak mi się popsuł autokar na zimowej wycieczce w Tychach w lesie, no to, no to oni wszyscy na mnie krzyczeli, a przecież to nie była moja wina i to też nie była moja jakby rola, żeby ten autokar wezwać nowy.
Mhm. Mhm. Mhm.
To wszystko należało do biura podróży, natomiast ja zbierałam dzięgi.
Mhm.
No uważam, że jak na ówczesne czasy i tak sobie świetnie dawałam radę. No.
Powiedz mi, dobra, a dalej to skończyłaś tam pracę, yy, potem pracowałaś w promocji kolorowych magazynów, jak napisałeś. I dalej Wyborcza.
Tak. Pracowałam w um, dwutygodniku Viva.
Mhm.
Um, to taki kolorowy magazyn, który w ogóle nie leżał w moim um, spektrum zainteresowań.
Mhm.
Ja się nie interesowałam gwiazdami, całym tym światem, no ale pracowałam w tym.
Mhm. Pieniądz to pieniądz.
Pieniądz to pieniądz, zresztą to była praca niezwykle barwna i ciekawa.
Mhm.
Natomiast zaczynałam od asystentowania w promocji, no i asystent mógł też robić w innych czasopismach. W związku z tym dołożono mi jeszcze czasopismo Twoje dziecko i mamo to ja. Kompletnie nie wiedziałam, na czym polega wychowywanie dzieci, pielęgnowanie dzieci, więc ani w tym temacie, ani w tym nie czułam się swobodnie. Ale czułam się swobodnie wśród ludzi i, i bardzo dobrze się bawiłam. Okres wspominam świetnie. Uważam, że dużo się tam nauczyłam i, i poznałam Warszawę na tyle, żeby wiedzieć, że to już nie jest taki mój świat i ten duży świat, ten wielki świat na imprezie Viva Najpiękniejsi, to kompletnie nie moja bajka.
Mhm. Jak z Wyborczą było? Bo to mnie ciekawi. Po prostu, co tam robisz w tej Wyborczej?
Mm. Udało mi się y, zatrudnić jako sprzedawca reklam, ale jak już powiedziałam wcześniej, kompletnie nie umiem sprzedawać, tylko świetnie się sprzedałam na tej y, rozmowie.
No właśnie. Mhm. <laughs> Okej.
I po trzech miesiącach y, po prostu y, no naprawdę wychodziłam sobie tam ścieżkę na piętro wyżej do działu promocji.
Mhm, mhm.
A ponieważ wcześniej już pracowałam przy patronatach medialnych w tych kolorowych czasopismach, no więc nie było problemu, bo nikt ponoć się w Wyborczej nie miał ochoty zajmować patronatami medialnymi.
O, mhm.
Więc ja to z przyjemnością wzięłam. No i to był mój świat, absolutnie.
A, super.
Koncerty, jakieś festiwale filmowe, premiery filmowe, to ja oczywiście o tym nie pisałam. Ja byłam tą osobą, która łączy dziennikarza i jego opinię z organizatorem.
Mhm. Mhm.
No to bajka.
Super.
Ja się po prostu świetnie bawiłam. A poza tym uważam, że... Znaczy ja miałam wrażenie, że jesteśmy tam w takim oku cyklonu.
Mhm.
Co rano szło się na tą odprawę redakcyjną i, i, i po prostu wiedziałam wszystko. I to było dla młodej dziewczyny naprawdę, która tam no, parę lat już mam za sobą, ale miałam wtedy za sobą pracę, ale, ale nie za dużo.
Mhm. Mhm.
To, to, to było naprawdę super, super doświadczenie.
Mhm.
A poza tym też ta praca dawała możliwości. Jeśli ktoś mówił, że nudzi się w tym temacie, to proponowano mu inny. A poza tym bardzo dużo nas uczono.
Mm.
Po prostu uczono nas tak od siebie. Moja pani dyrektor siadała ze mną i ze mną redagowała teksty, bo to był taki dział promocyjno-redakcyjny.
Mhm.
Ja ostatecznie nawet w międzyczasie skończyłam podyplomowe studia redakcyjne i po prostu zostałam redaktorem.
Mhm, mhm. Mhm.
I to było najlepsze już na koniec tego mojej, tej mojej przygody w Gazecie Wyborczej. Jak już przyniosłam papier, że zostałam redaktorem, mogę redagować teksty i, i, i świetnie sobie będę z tym radzić na pewno.
Mhm.
To właśnie powiedziano, Sowa, to ty będziesz pracowała w gazecie kulinarnej. Tam była taka, taki dodatek palce lizać. Ja mówię, dlaczego?
Mhm.
Przecież ja kompletnie nie umiem gotować. Ja w ogóle nie gotuję prawie w domu, no chyba że muszę.
Mhm.
Teraz mam, yy, no czasem po prostu trzeba coś ugotować. A oni mówią, właśnie ty będziesz redagować teksty.
Tyle lat szukałem osoby, która szuka, która pisała tam jako kucharz.
Kucharka to ugotuje, czy tam osoba to ugotuje, zrobi zdjęcia, stylistka tym, po, tym daniom, a ty musisz tak przerobić ten przepis, żeby największy głąb mógł sobie z tego ugotować.
Mhm. Mhm.
I ja po prostu, słuchajcie, rok czasu redagowałam dodatek kulinarny, <laughs> nie znając się kompletnie na kuchni, ale zadawałam istotne pytania, tak układałam tak zdania, żeby naprawdę y, można było z tego korzystać.
Mhm.
Bardzo lubiłam ten moment, już taki to był taki ostatni moment.
Kropka. Muszę cię zatrzymać. Yy, ile pracowałeś w Wyborczej?
Razem z urodzeniem drugiego dziecka, no wyjdzie z, nie wiem, może pięć lat, może.
Sporo. Tak mi się wydaje. Yy, Wyborczej.
Ale najfajniej było tam. Mhm.
I do przyszłe zwolnienia.
Tak, i przyszły zwolnienia grupowe, no i, i ja już chyba nawet y, No już dosyć miałam tego, y, siedzę, tam już był stres.
Mhm.
No bo jednak gazeta się nie sprzedaje i ciągle ktoś odpadał i tu ludzie przechodzili do internetu, do jakichś serwisów.
Mhm. Mhm.
Ja nie miałam pojęcia o internecie.
Mhm.
Ja zawsze byłam od papierowych gazet, tego, co się bierze w ręce.
Mhm. Pięknie to powiedziałeś właśnie, że nie miałeś nic pojęcia o internecie do, odnośnie tego, co wcześniej powiedzieliśmy na temat e, co wieść.
No, ale tu trzeba po- połączyć fakty.
Tak, wiem, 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 że to było, wiem, wiem, później, tak, tylko że...
To się wydarzyło później, tak. Może dlatego mi nie wyszło, <laughs> nie wiem.
<laughs> Dobra, tu, tu zamkniemy ten temat i za chwilę jeszcze porozmawiamy na temat tego, co teraz robisz.
Ale
PRUSZKOWIAK w Pop Radiu, wracamy po przerwie. Iza Sowa. Teraz co, czym się zajmujesz? Co robisz? Gdzie jesteś? Poza tym, że w Pruszkowie.
teraz pracuję w takiej bardzo niedużej firmie, mm, wcale nie w Pruszkowie, tylko w Piastowie, ale wciąż mam niedaleko.
O, to już. Mhm. Mhm.
E, to jest firma Mamutiko. Mm, produkujemy bardzo duże klocki piankowe.
Mhm.
E, sprzedajemy te klocki do przedszkoli, szkół, domów kultury.
Mhm.
Mieliśmy nawet przygodę, otworzyliśmy taką salę zabaw. Przez rok czasu prowadziliśmy salę zabaw klockownią, klockownię.
Całkiem niedaleko tutaj.
Tak, bardzo niedaleko, bo dwa piętra niżej.
W Centrum Kultury i Sportu.
<laughs> W Centrum Kultury i Sportu dokładnie.
<laughs>
E, no to się, to się fajnie sprzedawało. No akurat wybór miejsca był trochę mm, nie do końca właściwy, bo takie miejsce, gdzie dzieci przychodzą do sali zabaw, powinno być jednak bardziej w centrum.
Mhm.
E, no my postawiliśmy na to, że mm, otworzymy salę i wstawimy do niej klocki. Mamy mnóstwo różnych zestawów, które naprawdę potrzebują od dwudziestu do trzydziestu metrów kwadratowych, żeby się pomieścić.
Mhm. Mhm.
To był po prostu taki moment, kiedy robiliśmy testy.
To już mam dla ciebie pomysł. Ale to też potem ci powiem.
Mhm.
Mhm.
<laughs> Robiliśmy testy tych klocków.
No.
Dzięki temu ja pracując, y, no niejednokrotnie jako animator urodzinowy, bo mi się nie stawiali pracownicy do pracy w dniu urodzin dla dzieci, więc y, tak.
Mhm. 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 O. Mhm. Super.
E, pracując jako animator urodzinowy przy tych klockach, na, naprawdę, mm, poznałam swój produkt.
Mhm.
Myślę, że spokojnie mogłabym go sprzedawać, no ale na szczęście nie muszę. Póki co mm, robię na tyle dobrą promocję.
Mhm.
Mam wrażenie, że, że ludzie jednak sami do nas dzwonią i sami nas y, wynajdują w internecie i chcą od nas kupować klocki za no, kilkadziesiąt tysięcy minimum.
Wiesz, no pieniądz co, co innego, wszystko musi kosztować, to wszystkie masz pewnie, nie wiem, pozwolenia, testy i tak dalej, to wszystko też musi być, nie wiem, nie do zjedzenia, czy po prostu odporne, tak, więc to wszystko kosztuje, tak, nie oszukujmy się.
Tak. Dokładnie. Ale powiem szczerze, że w takiej, y, jak dotąd mamy trzy osoby, a przez wiele lat byliśmy tylko we dwoje, ja i mój szef, e, no to y, dzięki właśnie tym wszystkim doświadczeniom zawodowym, które zdobyłam wcześniej, e, naprawdę mogliśmy sami we dwójkę pociągnąć y, mnóstwo tematów, od grafiki komputerowej poprzez jakieś tam zlecenia na filmy.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Mamy naprawdę profesjonalne filmy nakręcone, jeśli chodzi o te klocki.
Mhm.
Y, I, i duży content. Ja uwielbiam pisać teksty, ja uwielbiam redagować teksty i coś nowego wymyślać, pisać blogi, więc ja, ja się świetnie w tym odnajduję.
Mhm.
Gdybym mogła, pewnie pisałabym ciągle.
Mhm. Mhm.
Dobrze, i tu kończymy. E, gdzie jeszcze możemy znaleźć? Przypomnij tą firmę swoją, w której pracujesz?
To jest firma Mamutiko. Właściwie to jeśli ktoś, kto nas słucha, prowadzi jakieś przedszkole, żłobek, szkołę albo jakkolwiek jakąś świetlicę lub salę zabaw, to, no to my jesteśmy właśnie dla tych osób. Także prywatnie, prywatnie raczej nie ma co nas szukać, bo to nie są klocki do pokoju dziecięcego.
Mhm. Też. Aha. <laughs> Mhm. Ale chcesz kogoś stać, to czemu nie?
Nie.
Nie? Okej.
Zajmują zbyt dużo miejsca. No naprawdę trzeba by było mieć halę, żeby sobie zamówić taki zestaw i żeby on miał sens.
Mhm. Okej, dobrze. E, bardzo ci dziękuję, że mogliśmy się spotkać, pogadać chwilę, wreszcie się spotkać i pogadać.
Mhm. <laughs> Dziękuję bardzo.
<laughs> Iza Sowa, Maciej Bochnowski, dziękuję.